Cześć kochani, witam Was na vlogu. Dzisiaj rozpoczynam vloga z mroźnego dnia, bo tak naprawdę jest jakieś takie hmm, arktyczne powietrze. Jest tak zimno. Ja mam rękawiczki, ciepłą kurtkę zimową. Już tak naprawdę byliśmy przygotowani chyba na tą jesień. Człowiek się rozbierał, a dziś jest po prostu tak zimno. Było minus sześć w nocy. Ja wyszłam teraz z pieskami na spacer. Moje grube dresy, które uwielbiam na spacer i powiem Wam, że te buty to po prostu już trochę przeszło, one mają rok, ale są świetne na spacer. Ja nawet w zimę w nich wchodziłam na spacery, bo mają grubą podeszwę i przede wszystkim no, są ciepłe. I powiem Wam, że muszę sobie kupić jeszcze jedną parę tych butów. Te na spacer już tak ściochrać, <laughs> że tak powiem. Chodźcie pieski. A, a taki, żeby mieć, wiecie, na wyjście, że tak powiem. Znaczy na wyjście, na miasto gdzieś tam, czy to na zajęcia. Chodźcie. O, ale jest, ogólnie jest bardzo ładnie. Jak teraz tak oglądacie, to jest piękne niebieskie niebo, słoneczko świeci, ale jest bardzo mroźne powietrze. No chodźcie, chodźcie. Nie ma wody. Nie ma wody, bardzo dużo lata rybitw, bo spuszczają teraz stawy. Tak, Lejduś? Po co spuszczają? Po to, aby teraz te stawy wapnować, a później znowu napuścić wodę i znowu spuszczać, bo zaczynają się odłowy, czyli małe rybki. Także czuć wiosnę. Pani też będzie jadła kisiel?
Nie, herbatkę.
Herbatkę, bo powiedzieć, to bym ci zrobiła.
Nie, ja sobie zrobię.
Będę jadła kisiel.
Dobrze.
Mówię właśnie widzom, że to jest bardzo fajna forma przekąski na noc. Lekka, mało kaloryczna. Zapasy zrobiłam. Kupiłam taki o smaku leśnych owoców. Do tego truskawkowy, truskawkowy i tak mówię do mamy w sklepie, że właśnie ten z Gelif jest mm, tańszy, ale z racji, że ja wpisuję teraz wszystko do aplikacji i sobie po prostu sprawdzam, to już wiem dlaczego. Dlatego, że po prostu ten ma dwadzieścia osiem gramów, a tamten trzydzieści jeden i pół. Yy, niby tańszy, ale ma mniej gramów. No ale to nic. Yy, spore zapasy. Malinowe, wiśniowe, truskawkowe. Jeszcze widziałam jagodowy, jabłkowy, cytrynowy, ale stwierdziłam, że jak te mi się znudzą, to wtedy. A teraz sobie robię właśnie truskawkowy. Jejciu, ale pachnie ładnie.
No i ja sobie lubię poczekać, bo ja nie lubię takiego gorącego jeść. Muszę poczekać z godzinę. I ja wtedy lubię, jak takie grudki się tu robią, albo czasami miejscami jest on nie tak dobrze wymieszany, to takie coś fajnego się zbiera tu. Nie wiem, nie potrafię wytłumaczyć. A już chyba tydzień jem. Codziennie właśnie wieczorem sobie robię taki kisiel. Panienka już śpi. <laughs> Teraz się położyła. Kochani, ja czytam ostatnią część książki Karoliny Wilczyńskiej Powrót do Jagodna. Ostatnia. Nie mam już, kochani, tej jedenastej części, ale no, dla mnie ona była najfajniejsza. No, w sumie jeszcze nie wiem, jaka ta będzie, ale ta jedenasta część ukazuje, jak niektórzy mają mm, złe wspomnienia ze świąt, z dnia wigilijnego i moim zdaniem warto przeczytać tą jedenastą część, bo porusza naprawdę wiele wątków. Moja mama na przykład stwierdziła, że jej ta jedenasta część tak średnio przypadła do gustu. Ktoś w komentarzu mi napisał, że czytam książki dla starszych pań i że na tym spotkaniu to byłam jako jedyna młoda osoba, a to nieprawda. Ja myślę, że te książki są bardzo wyjątkowe, dlatego że mm, niosą pełne przesłanie o sile miłości, szacunku do drugiego człowieka, o którym w tych czasach naprawdę bardzo y, ciężko. I zachęcam Was wszystkich do przeczytania tej całej serii, bo napisanie dwunastu części <laughs> Lejdusia się znudziła moim gadaniem, mam nadzieję, że Wy się nie znudzicie. Przeczytanie dwunastu części i napisanie dwunastu części książek, no to jest y, coś niesamowitego, bo ja czytałam te książki z zapałem i z jednej strony chcę już przeczytać coś innego, inny gatunek, bo to jest obyczajówka, już bym chyba sobie przeczytała jakiś kryminał, bo lubię, ale z drugiej strony jest mi trochę przykro, bo w pewnym sensie troszkę można się utożsamić z tymi bohaterami, także zachęcam. I pamiętam, że jak moja mama tą książkę pokazała u siebie na relacji na Instagramie, to napisała do mnie nasza Wicka, że Ewa, sięgnij po tą lekturę, bo <laughs> naprawdę warto i ma ona dwanaście części. Ja tak mówię, co? Jakie dwanaście części? Mm, I moim zdaniem, kochani, najważniejsze to, żeby znaleźć po prostu książkę dla siebie. Nie ma czegoś takiego, że y, ty jesteś za młoda albo za stara na takie książki. Nie. Po prostu czytajmy.
Ja, kochani, przyjechałam na moją ulubioną siłownię, czyli Kuźnię Sylwetki. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać, bo jest bardzo fajna atmosfera, bardzo fajni ludzie i przede wszystkim bardzo dobry sprzęt. I jest ich naprawdę bardzo dużo, także to jest najlepsza siłka w Końskich. Ciekawa jestem, ile jest osób. Ja już jestem po zajęciach, więc poćwiczę i jadę do domku na późny obiad. <laughs> Chociaż miałam ze sobą kanapkę. U, sprzątanko. Jestem gotowa, także idę ćwiczyć, spalać kalorie. Powiem Wam, że już się tak wdrożyłam w te ćwiczenia, że teraz bardzo chętnie przychodzę. Chyba najciężej jest zacząć, ale później już leci. Trzymam dietę, ćwiczę i niczym się nie przejmuję. Na spokojnie chudnę, bez żadnego ciśnienia, a to jest najważniejsze. Także lecę. Cardio oczywiście. Jestem, kochani, wykończona. Spaliłam pięćset pięćdziesiąt jeden kalorii. Zagadałam się jeszcze z taką dziewczyną, e, która też tu przychodzi i, i jakoś tak od słowa do słowa zaczęłyśmy sobie rozmawiać i jakoś y, szybciej mi minął ten trening, jeśli chodzi nawet o ym, <laughs> chodzenie na bieżni pod górkę, co jest dla mnie po prostu taką katorgą. Ale jest coraz lepiej, coraz lepsza kondycja, bo powiem Wam, że byłam pod wrażeniem. Tylko że jeszcze rozmawiałam, to wiecie, to było dodatkowe utrudnienie.
Byłam na rowerku, tam spaliłam sto kalorii i byłam jeszcze troszkę na schodach. A, i trochę orbitrek, ale to tak tylko, wiecie, dla rozgrzania rąk. Mm. Teraz też chcę troszeczkę wzmocnić nogi. E, także pomalutku, pomalutku i do formy się wróci. E, dziękuję za całe wsparcie, które e, dostaję od Was, bo dostaję na Instagramie. Jadę jeszcze do Biedronki, e, tylko muszę trochę odpocząć, bo no taka upocona to nie bardzo, żebym poszła. Mm. <laughs> Żeby troszkę odsapnąć, bo muszę kupić ser. Ostatnio uwielbiam po prostu jeść twaróg z drzemem wiśniowym albo z truskawkowym, obojętnie z jakim. Najważniejsze, żeby był twaróg. Bardzo go lubię. Także chwila odpoczynku i jadę. Dajcie znać, czy Wy też ćwiczycie. Dobra, szybki unboxing zakupów, ale naprawdę bardzo szybki, bo nic specjalnego nie mam do pokazania Wam. Kupiłam dwa sery e, twaróg klinek. Był delikatny, ale my wolimy półtłusty. Dwa takie właśnie. I jeszcze wzięłam ser żółty, bo ostatnio mam ochotę, a nie było w domu. Więc o, taki. I chce mi się na słodko, a dzisiaj nic jeszcze nie jadłam słodkiego, więc kupiłam sobie batona, którego uwielbiam po prostu. Polecam Wam. Wolę coś takiego zjeść jak te proteinowe wszystkie. To jest czarna czekolada. Wiem, że się nie powinno na y, pusty żołądek, tak naprawdę, znaczy pusty żołądek, jeszcze nie jadłam po prostu obiadu, jeść słodkiego, bo ten kortyzol się podnosi. No ale dobra, po prostu nie wytrzymam do domu. Mm. Obłęd. Dwa coś kosztuje. Przepyszny. Wziąłam tylko jednego, żeby nie zjeść dwóch. Ja tak mam po prostu. Wolę sobie jednego wziąć i koniec, żeby nie mieć w zasięgu ręki. Jadę do domu. Dziś szef kuchni poleca, czyli moja kochana mamusia, ziemniaczki, sos z łopatki wieprzowej i do tego mięsko, słucham, z pieczarkami, do tego pieczareczki, buraczki, białeczko jest, węglowodany są, wszystko się zgadza.
Pieczarkami. Pieczarkami.
Przepraszam panią, ale to chyba jest mój obiad.
<laughs> Nie, nie wolno.
Smacznego, mamusiu.
Dziękuję.
Jak ci smakuje obiad?
No, dobre.
<laughs> Sama sobie ugotowałam i sama się pochwalę. Smacznego, a tata jak zwykle poszedł.
Tak jest.
Boże, jaka jestem głodna. Ty też? Ty też jesteś taka głodna bardzo. Nic nie jadłaś całą noc. Cały dzień.
Hmm? Powiedz mi, Lejdusiu, jak pracownicy pracują obok? Wszystko w porządku? Bo ja wiem, <laughs> siedzę w domu, zimno jest, nie wychodzę. Jak to jest, że nie chcą wychodzić na zewnątrz, ale na spacer bardzo chętnie. Mamuś, pyszne. Ja zrobiłam dwa razy <laughs> ryż, ryż z warzywami, już mi się odechciało gotować. <laughs>
Mówiłam, że nie codziennie się je takie rzeczy.
To prawda, jak zwykle miałaś rację.
No. Mhm.
<laughs> Pierdzioszku, pierdzioszku, czekała na mnie. Kocham cię, kocham cię. Tęskniłam za tobą, płakałam. <laughs> Mówię, Lejdusia, moja kochana, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? <laughs> Idę robić kawę. Napij się pani kawy?
Tak, poproszę.
Kawa, kawa, kawa. Kawka na wynos dzisiaj to mi.
Proszę tutaj z mojego ucha. Sio.
Mm. A jak się tata czuje?
Uciekać mi stąd. No lepiej. <laughs> Powiedz.
Jak myśli o totolotku, to lepiej. <laughs>
No. Pewnie, że tak.
Mm, idziemy spać.
Proszę mi stąd. Sio.
Musimy kwiatka wsadzić. Już rządzicielka za ten obiad myślałam, że to darmowy będzie, a to już
No nie ma tak. Nie ma tak dobrze.
interesy. Wymyśliła sadzenie kwiatka. Co to ma być? Proszę panią. Ja już byłam na siłowni.
No, tylko jednego.
Tylko jednego? Jak na razie. <laughs> Do, dopiero się wiosna zaczyna. Robię kawkę dla rodziców, dla siebie, bo dzisiaj piłam tylko jedną. Tylko jedną. Trzeba napić się drugiej. Powiem Wam, kochani, że się tak przyzwyczaiłam do tej kawy w domu, że nigdzie indziej mi nie smakuje, ale to już wiele razy mówiłam. Tak, Lejduś? Jeszcze na spacerek pójdziemy, tak? Na spacerek? Kto pójdzie na spacerek? Juhu! Juhu! Super, super, super. A Poterek też idzie na spacerek? Też idzie? No, pokaż, jak umiesz skoczyć. Hop. Juhu! Na spacerek, na spacerek, na spacerek. Co tam? Gdzie jest Poterek? Lejdusia to jest, kochani, lekka. Gorzej Potera tak wziąć. Poterek to jest kawał chłopaka.
No, wystarczy, proszę panią. Idziemy, tak? Na spacerek. Na spacerek idziemy? Tak? Na spacerek? Na spacerek. Na spacerek. Najpierw kwiatka wsadzimy i kawę wypijemy. A później pójdziemy, dobra? Mogę was na razie wypuścić. Tylko trzeba wody dolać, tak? Bo jest niedolana. No już, już, już. Już! Boże, było się nie odzywać wcześniej. Jak z dziećmi. Już momencik, tylko włożę kubek, dobrze? Kubek dla mnie, dla tatusia. I już. Boże, jaka radość! Jaka radość! O Jezu! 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 No chodźcie, chodźcie. Proszę, kawusie.
Dziękuję.
Jak się czujesz?
No trochę lepiej, jak siedzę w domu.
Mhm. A jak wychodzisz?
A jak wychodzę, dopóki nie wiatr mnie nie zawieje, to jest w porządku.
Musisz się, tato, po prostu ciepło ubierać. Mnie często ludzie piszą, że ja chodzę porozbierana i chyba mam to po tobie. Bo ja też taka chodzę, powiesz, porozpinana, bez czapki.
No to przykro mi, że bierzesz ze mnie wzór.
No a o...
Latem możesz brać wzór, ale nie nie.
<laughs> Latem mogę brać, jak chodzisz bez koszulki.
Tak. Mm.
<laughs> Słuchaj, wypuściłam psy na zewnątrz. I tak się zdenerwowały. Psy na zewnątrz wypuściłam, bo się pan oparł o siatkę.
No. Ale tu od drogi czy od podwórka?
Nie, od podwórka tam, gdzie robią. No i jak to się tak można bez ich zgody oprzeć o siatkę?
No zgadza się.
Tato,
Słucham, skarbeczku.
a powiedz mi, co ci lekarz przepisał? Bo nawet nie zapytałam.
A takie y,
Masz tutaj?
i, i buprom i jeszcze coś.
Okej, a widzę, że plastry masz jakieś.
A plastry to mama już swoją inicjatywę przy, tego podjęła. I dzisiaj, dzisiaj będziemy się obklejać.
Uuu. Dobra, ale to jeden.
No jednym, nie dwa.
Dobra, okej. Idę po łopatę, ale jestem na ogródku, bo tu ją zostawiłam i pokażę wam, ile już skopałam ogródka, bo nie pokazywałam. O, dotąd. To tak się wydaje, że to jest mało, ale wiecie co? Zmęczyłam się, jak kopałam. Jeszcze mi tyle zostało. Proszę. No, spory kawałek. Ale dobra. Jak obiecałam, no to trzeba się wywiązać z obietnicy. Tam w tle możecie pana słyszeć, który lubi mówić do siebie sam, ale jest nieszkodliwy.
Mi ładny.
Pochwaliłam się, ile ogródka skopałam.
Tak? O, widzisz.
No, co, co mnie nie chwalisz? Sama się muszę cały czas chwalić.
No. <laughs> Musimy obok tego tutaj wsadzić, bo tylko tyle zostało. <laughs> Z kwiatka. <laughs>
Dobra. Co ty mi pomagasz? Spróbuję za łopatę łapać. Jak szeroki ma być ten dół?
No, nie za bardzo, Ewunio.
Dobra. A jak głęboki?
No, to może jeszcze łopatę jedną tam wybierz. O, bo musimy trochę ziemi dosypać.
No. Poczekaj, jeszcze tu. O, korzenie.
No, bo to ze starych tych.
Tyle?
O, wystarczy.
Dobra.
No, trzeba rozedrzeć.
Ale nie wszystko.
<laughs> Nie, nie.
No właśnie. Dostałam się.
Dostałaś się?
No.
No trochę i jeszcze trochę nawozu wsypiemy.
Mów jak...
O, dobra, dobrze. No, trochę nawozu wsypiemy i przysypiemy. Przysypiesz.
Gdzie jest nawóz?
A o, został tam chyba.
Gdzie?
E, na werandzie, to ja przyniosę.
Nie, no ja pójdę.
Tak?
No.
Musimy ją wsadzić tutaj, tą, e, tego rododendrona, bo e, stoi już na werandzie. Ale jej mróz nie za, jemu mróz nie zaszkodzi. Troszeczkę go tutaj uodporniło się. Ładne ma pąki.
Te biegną za mną.
No, ładne żeśmy wybrały. Trzeba przyznać, że wybrałyśmy go ładnego.
Lejdusia, tam nie ruszaj. Tam nic nie trzeba poprawiać.
<laughs> Nie kop.
Lady, bo za dużo świadków.
No i tutaj wsypiemy troszeczkę.
Jak dużo? Ile tego?
O, wystarczy. Wystarczy i trzeba przysypać ziemią.
To już schować?
Nie, ja tu wysypię później jeszcze. Inne podsypię.
Zostaw, Lejduś, bo to jest fu. Lady.
O, dobrze jest przysypać ten nawóz, dobrze.
Tyle?
O, i teraz można tego kwiatka wyjąć z doniczki.
Poczekaj, schowam to, bo ona cuduje, żeby się nie zatruła.
No, nie bój się. One są tutaj cwane.
Dobra.
O, i teraz można wyjąć, pociągnąć z...
Tak?
O, wyjdzie ładnie.
Wiesz, że pierwszy raz sadzę takiego kwiatka?
O.
I co teraz?
No i teraz go trzeba ładnie przysypać.
Może ty?
Może troszkę, no może ja zrobię to.
Dobra. O, jest szefowa, lady. <laughs> Ale ładny.
No bardzo ładne.
A on nie jest za blisko tamtego?
Nie, zdziesiątkowane jest.
A tam...
Może troszeczkę.
A my będziemy tamtego y, wysadzać?
Nie.
Nie?
Nie, niech będzie.
Co Lejduśka? Lady Klapka przyniosła tam pod siatkę.
Ja go tu jeszcze obstawię tym.
Mhm.
Bo szkoda, bo to krokusy wychodzą.
A będziemy go podlewać?
Można go podlać. Jeszcze.
Cześć, szefie. Wszystko jest w porządku, Poterek?
O.
No, może być, Ewa.
Jeszcze.
One się denerwują, bo słyszą tu panów.
Tak.
Mama gołe kostki, no. Ach, ta dzisiejsza młodzież.
Dobrze.
No i elegancko.
Dobrze.
I cała taka ziemia pójdzie?
Tak, to mało. No to jest kwaśna ziemia.
Mhm.
Rododendrony lubią właśnie.
Lady jak obserwuje. Jezu. Lepiej z nimi nie zaczynać. Chodźcie, chodźcie. Ach, szefuncio poleciał. No widzę cię, widzę, widzę, widzę. Cześć.
Dobra, i ja go tutaj obstawię, żeby one tutaj nie brykały.
Tam mnie ciągnie. Hmm? Kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie, żeby być na bieżąco z innymi filmami.
To lajkujcie, subskrybujcie. Tak jest.
Dziękuję.
Dziękuję. Ja dziękuję za pomoc.
Ja też dziękuję. <laughs> Pa!
Hej.